Witam Was tutaj, cześć, Awizonosz. I właśnie się znajduje pod wiatą przystanku autobusowego Jana Kazimierza 02. Natomiast sama ta ulica przeszła gruntowną przebudowę. Teraz na całej długości mamy jedną jezdnię, po jednym pasie w każdym z kierunków. No ale najważniejsze, jeszcze więcej zieleni. Drzew już tutaj dosyć dużo było przed przebudową, ale teraz mamy unormowane miejsca parkingowe wraz z nowymi przejściami dla pieszych w formie azyli. Pomijając to, mamy też na całej długości nową drogę rowerową z przejazdami rowerowymi, no i wszystkie przystanki spełniają najnowsze formaty, jeżeli chodzi o dostępność w postaci chociażby dróg prowadzących dla osób niewidomych. Mamy też oczywiście, tak jak widzicie, w tym miejscu wiaty. No i rzecz jasna, chyba nie muszę mówić, że każde przejście dla pieszych jest dodatkowo doświetlone, żeby było tam jasno. Także cała ulica jest już gotowa. Mamy ostatnią warstwę asfaltu i mamy oczywiście ostatnie oznakowanie poziome, które w tym miejscu jest organizacją stałą. Tymczasem, jak i inne inwestycje są cały czas realizowane w Warszawie, możecie oglądać na kanale Awizonosz i już niedługo zrobię podsumowanie, jak ta inwestycja, a konkretnie ta ulica, wyglądała przed przebudową i jak ona wygląda teraz. Cześć!